Siema wam wszystkim, to ja. Dzisiaj będzie tak dość wyjątkowo. Specjalnie zrobiony na tę okazję filmik. Filmik, że jestem już tutaj. W Hajnówce. No. No. Tutaj już będą lep lepsze filmiki, kurna, ro robione. Bo kamera już jest lepsza. No. Już tak dawno nie robiłem filmów. No. Jestem już tutaj. Będę już tu na stałe. Hmm. No. Dzisiaj będzie taki wyjątkowy odcinek, bo dzisiaj będę robić z, z tego powodu, bo robię teraz filmik, bo że jestem tutaj. No. No. Będę już tutaj. Jak ktoś nie wie, albo już mogli przypuszczać, że jestem już tutaj. Mogli już kurna przypuszczać, że jestem tutaj, że już będę już mieszkał. Teraz będę więcej belować, więcej to. Hmm. Już nie będzie tak, jak w ten czas w tamtym domu u babci Zimy. Bez żadnych... Bez żadnych w ten czas... Pamiętacie w ten czas, jak babcia mi przeszkodziła, przeszkodziła mi w trakcie, jak robiłem live'ik. Już teraz tak nie będzie. Nikt do mnie już tu nie wejdzie. No. Dobra. Lajkujcie teraz pod tym filmem. Udostępniajcie teraz. I komentujcie. No.
Dobra, to na tyle. Ja się będę, ja się kurna kończyć. Jutro, e, potem nie wiem. A, dobra, mniejsza. Dobra, ja się kończę. Siema wam, kurna, wszystkim, już teraz będę tutaj. Siema, na razie.